Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games i to już jest, można powiedzieć, ostatnia misja, w której zbieramy człowieka do napadu i następna misja to będzie napad. Tak, to jest, wiadomo jak jest napad, musi być kierowca. No i to mi musi przekonać tego oto rudego pana, no żeby był kierowcą w naszym napadzie, no i musimy po prostu wygrać nim wyścig, ale szkoda, że on ma lepsze auto, mamy gorsze. No ale musimy wygrać tym gorszym. O, już wzywam wszystkie jednostki, bo jest nielegalny wyścig, a jak ja jeżdżę jak idiota, to nikogo nie wzywają. Dobra, ale musimy wygrać ten wyścig niestety. Chociaż takim autem naprawdę ciężko jest, jak on ma jeszcze lepsze auto, szybsze. No ale li-, liczmy na jego niepowodzenie. Okej, powoli go bierzemy. Okej, jest, coś tam mu się stało, to dobrze. No, jest tam kawałek za nami. Ale jesteśmy jak na razie pierwsi, musimy tą pozycję utrzymać jak najdłużej. Po prostu, żebyśmy w żaden mur ani nic nie wjechali, co nas spowolni. To już to naprawdę już końcówka misji. Końcówka misji i G T A misje obowiązkowe będą wszystkie poprzechodzone. Ale jak wiadomo, to jest chyba nawet jeżeli się przejdzie wszystkie misje obowiązkowe i tam w klubach, czy tam w drukarniach, czy tam jeszcze w czymś innych, innym, to wiadomo, że to nie jest yy, stuprocentowe przejście gry. Kurczę, tego nie lubię. Że to nie jest stuprocentowe przejście gry, jak niektórzy po prostu użytkownicy. Nie chcę tu nikogo krytykować, ale no, że G T A tylko misję pokażą, jak się przechodzi, to jest wszystko. To nie jest wszystko, bo to jest chyba nawet nie połowa przejścia gry. Ja będę właśnie starał się pokazywać jeszcze po misjach wszystko, wszystkie tam nie wiem co tam jest, paczki, jakieś rozwałki, coś takiego. To wszystko będę starał się pokazać, żeby po prostu przejść grę w stu procentach. Dobra, ale na razie zajmijmy się wyścigiem. Bo tu gadam, gadam i się rozproszę zaraz. Ale to już jest końcówka chyba. Tak, tu też ostatnie, tylko żeby tu się nic nie stało teraz. I jest, wygraliśmy. O Jezu, jak te auta wyglądają. Dobrze, będę kierowcą w twoim skoku. Jaki obrażony. No i misja zaliczona. Dziękuję, zapraszam na następny odcinek. Na razie.